To lepsze od kiełbaski z rana. Siup. Gdy mięsko już jest miękkie, herbatka z rana. Gdy boczek mam pocięty, zazwyczaj opiekam go. Mała kropelka tabasco nie zaszkodzi. Do tego kromka chleba i ciepła herbata. Tabasco zrobiło swoje. Do tego czeska musztarda i świeżutki chlebek. Niczego więcej nie potrzeba. Oprócz 5 minut.